Jeszcze raz chwała Bogu za wszystko. Jeszcze raz sława Bogu za nie, nie obrażajcie się, nie wiem czy to ja bym coś powiedział. Nie obrażajcie się na mnie, czy to ja wam coś Nie ma co różnicy, kto by tu stanął na tym miejscu. czy kto by stoił na całym miejscu, A, i nie mówię tego dlatego, żeby nie wiem kogoś z was poruszyć tam. I nie mówię za dla żeby kogoś z was tam do serca. Nie do tego nie nie dlatego to mówię. No i dla tego co to ale wierzę, że my jako naród żywy. Ale wierzę, że my jak naród żywy i dzieci żywe. I dzieci żywi. Tak jest? Tak jest. Możemy powiedzieć na to amen? Chwała Bogu, sława Bogu. A, wiecie, ja sam od tego oczekuję od samego siebie. Znajecie sam w sobie to samo oczekuję. Że, jeżeli jestem chrześcijaninem. chrześcijaninem. I sercem powierzyłem Bogu. I serce widamo Bogowi. то my my ми є живим Його народом. Я ja ja знаю, що в нас різні характери, no, my в але в Ісусі Христі ми одна родина. A, в Слові Божому написано, що вникай в Слово і в себе. В написано, в і в себе. I... w przypowieściach Salomona. I w przypowściach solomonowych. E, Salomon mówi takie słowa, że lepsze być w domu, jak dobrze pamiętam, lepiej lepiej być w domu żałoby niż w domu wesela. E, Salomon mówi takie słowa jak dobrze pamiętam, że raczej buty w domu żal sliz jak w domu radość. Dlaczego tak? Czemu tak? Dlaczego tam lepiej być w takim miejscu, aniżeli tam, gdzie się wszyscy radują? Для чого бути краще в такому місці, ніж в місці, де всі радіють. Де з висовок, де з добрже, як єдні-других обіймають, цілують, ну, що б я ще не powiedział. Дає весело, де всі щасливі, де всі один одного обнімають, цілують. Чому лепіє єсть бути в домі жалоби? Чому буде краще в домі сліз? Чому Соломон спомнів такі слова для нас? Чому Соломон згадав такі слова для нас? Zamyśliliście się kiedyś na tym? Wy kołeś zadumowali proce? Myślę, że tak. Ja myślę, że jak jest napisane, dlatego że tam widzisz serce swoje. Ja myślę, że tak, to tam baczysz swoje serce. Kiedy ludzie po prostu umarli. Kiedy ludzie po prostu umarli. Bądź jakakolwiek zła szkoda się stała. або будь-яка інша погана ситуація сталася. Бо є війна зараз там на Україні. Або є та війна на Україні. То лепій бути там. То краще бути там. А ніж жили там, де є весело і приємні і файні. Чим в тому місці, де є весело і добре. Затому, що там ти побачиш своє серце і вникнеш в нього. Тому що там ти побачиш своє серце і в нього будеш вникати. І тому апостол Павло до нас то мовить, кожен день, якщо... Jeżeli... Każdy I, dzień do nas to, yy, brzmi to Słowo, znowa i znowa wnikaj w siebie i w Słowo. I dla nam ma to mówi, i każdy, każdy dzień my mamy, wnikaj, Gospodnie, Słowo i w siebie. I pierwsze słowa, które Chrystus, jedne z pierwszych słów, które Chrystus mówił, będąc na tej ziemi. Pamiętacie, jakie to były słowa? Czy pamiętacie te słowa, jak jedne z pierwszych słów, jakie Jezus Chrystus powiedział, kiedy był na tej ziemi? On mówił, nawracajcie, pokutujcie się, bo przybliżyło się Królestwo Boże. він сказав: "кайтеся і навертайтеся". Вона наближається царство Господнє мінімум о 2000 років wcześniej, ніж тоді, коли Христос споможив. І зараз наближче о 2000 років. А воно стало ближче на на 2000 років, ніж було. І хотів би теж спом'янути, що кожен з нас уже пам'ятає і i... Chciałbym taką zhadatę, każdy z nas pamięta może dziesiąty, któryś dziesiąty bądź setny raz będziemy może... słyszeć jedno, a, jedno i to samo słowo. Które może przeczytam. Dziesiąty 10 albo soty raz. i te same słowo, ale a, ja bym chciał przeczytać. List kościoła do Efezu, w objawieniu Jana. Bo objawieniu Jana jest list do cyrkwi Efezjan. Ja przeczytam to, mówi ten, który siedem 2 trzymał swojej prawicy który się przechadza wśród siedmiu złotych lichtarzy, znam Twoje postępowanie, Twój trud, Twoją stałość i że złych znieść nie możesz, że sprawdziłeś tych, którzy zapewniali, że są apostołami, a nie są i że uznałeś ich za kłamców, a że masz wytrwałość, że cierpienia zniosłeś z powodu mojego imienia, a nie poczułeś się już zmęczony. Mam jednak przeciw Tobie to, że zaniedbałeś swoją pierwotną miłość. Przypomnij sobie, skąd spadłeś, zacznij pokutować. Zacznij znowu spełniać dawniejsze czyny. Jeśli nie, przyjdę do ciebie, usunę Twój lichtarz z jego miejsca. Jeżeli nie zaczniesz pokutować, niemniej to ci się liczy, że gardzisz postępowaniem Nikolaitów, którym i ja gardzę. Kto ma ucho, niech słyszy, co Duch mówi kościołom. Temu, kto zwycięży, pozwolę skosztować z drzewa życia, które jest w raju Boga. Drugi rozdział? Drugi, i od pierwszego po siódmy. Po siódmy. Mhm. Об'явлення Івана Богослова, другий розділ перший 7 вірш. До англа церкви Ефезії напиши: Оце каже той, хто тримає сім зір в правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла Твої і працю Твою, і Твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є. І знайшов, що фальшиві вони, і ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож, пам'ятай, звідки ти впав і покайся, і вчини давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Але маєш оце, що ненавидиш, очинки николаїтів, як... яких і я ненавиджу. Хто має вухо, хай чує. Що Дух промовляє церква переможцеві дам їсти дерева життя яке в раю, Божьим. У мене питання. E, кожен з нас пам'ятає свою першу милость до Бога. Я мам питання до вас чи кожен пам'ятає свою першу любов до Бога. Хіба що ми ще не пережили тієї милості. Або ми ще не пережили цієї першої любові до Бога. Jak ona wyglądała, jak sobie ją wyobrażacie dzisiaj wspomnicie i pójdziecie do tyłu swoimi myślami na ten czas, kiedy uwierzyliście w Boga, Boży Duch przyszedł w wasze serce, ożywił wasze serce. Jak ona wyglądała? Wy prenieście domkamy sobie do tego czasu, ця wy... pierwsza lobą. Jak to wyglądało? Jak się czuliście? Jak to wyglądało, jak wy sobie poczuwali? Było fajnie. Było fajno. było przyjemnie. Było przyjemno. U ciebie płonął ogień, ty ciłeś W sercu gori w ogień. Ty ciełoś, ciebie ogień w swoim Że ty jesteś w dobrych rękach. Że ty jesteś w dobrych rękach. U ciebie było pragnienie słowa. W ciebie było pragnienie słowa. Ty go tak jadłeś jak każdy dzień chleb. Ty go tak, ty go tak przyjmowałeś jak każdy dzień chleb i piłeś wodę. I pijesz wodę. Tak, przynajmniej patrząc ja i wnikając z samego siebie. Так, принаймні, я так на то дивлюся і вникаю в самого себе. І пам'ятаю ті дні. І пам'ятаю ці дні. Ти не можеш жити без нього, ти не можеш жити без Біблії, ти не можеш приходити до Бога. Ти не, мог... ти не міг жити без нього, ти не міг жити без Біблії, ти не міг не прийти до Бога. І не мати з ним релацій. І не мати з ним контакту. Тому що це все прагнення і та, та Божа милость в огні. Тому це, це, це прагнення і ця милість в Богу w w w w ciebie, ciebie. którą Bóg włożył włożył Jaka była tobie, jaką tebe. Na samym początku Twojej drogi Na samym początku twojej drogi. Ona, ona prowadziła ona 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 napędzała. tebe tebe prowadziła, I jak my tutaj czytamy, jest napisane, że Bóg mówi do tego listu w Efezie, że mam przeciw tobie, że ty zapomniałeś o tej miłości. Jak tutaj jest napisane, jak my czytamy, Bóg mówi do listu do Efezjan, że ty zabuł o swojej Akurat w moim przekładzie jest napisane, że zaniedbałeś. E, Inaczej mówiąc, nie jak, przyłożyłeś starań do tego. Jak raz w moim przekładzie napisano, że ty zaniedbał, to znaczy nie przykładłeś starań do tego i dalej mówi na, przypomnij sobie skąd spadłeś i dalsze napisano przygadaj sobie zвідки ty wpał czyli spadłeś gdzieś gdzie to, ta miłość nie funkcjonuje tak jak funkcjonowała w momencie kiedy uwierzyłeś kiedy ona cię napełniła to, to wpał, ty wpał kudyś gdzie ta miłość już tak nie funkcjonuje i nie pracuje jak pracowała przy twoim pierwszym przy twojej pierwszej зустрічі І далі пише: "Зачни pokutować". І далі пише: "Почни каятись. Зачни знову spełniać dawniejsze czyny. Е, почне знову виконувати koliczne prace. Inaczej mówiąc, spomnij na ten czas. Inakше говорячи, zgadaj ten czas. І роб те чини, które robieś wtedy, rubih przez dzisiejszy czas. До чого дошредłeś już? І роби ту роботу, яку ти робив колись, і роби її зараз, до чого ти дійшов?" Dlaczego o tym wspominam? Dlaczego ja ten proces gadaję? Dwie, tylko dwie cechy wspomnę, która ma miłość. Tylko dwie jakości zgadają, która ma любовь. Ona nie szuka swego? Ona nie szuka swego i wszystkiemu mu dowierzy. I w sьому Wielokrotnie i dużo razy powtarzamy, że my jesteśmy jedną rodziną. Yyy, e, bardzo my powtórzymy, że my je rodynoy To jest tak i amen? Co jest tak i Ja temu nie przeczę. Ja temu nie zaprzeczam. No, wnikam w siebie i Ale wnikaję w siebie. Zastanowim się. Je zadumujęś. Czy tam jego, która jest we mnie? Czy ta любовь, jaka jest mnie? Szuka tego swojego. Szuka jej tego swego. Czy nie szuka tego, a szuka tego co jest wspólne? A nie szukaje, a szukaje tego, co jest wspólne. czyli moje jest odstawione? To to moje jest na na bieg. A ważne jest to, co chce Jezus Chrystus. A ważne jest to, co chce Jezus Chrystus. Ja bym chciał, aby każdy z was spojrzał w swoje serce, Ja żeby każdy z nas polał na swoje serce. Czy w naszym otoczeniu, w naszym zbożu? Czy w naszym otoczeniu, w naszej w naszemu? We mnie osobiście. W mnie osobisto. Jest ta miłość, którą Bóg nie zaraził, kiedy uwierzyłem w Niego. Jest albo, jakiego Gospodzie mnie zaraził e, pierwszy raz. My zawsze to przykładamy na męża i e, żonę do momentu ślubu. My zawsze to przekładamy na żonkę i człowieka do momentu. Kiedy się, ślubu, się spotykają, kiedy zostrecają, kiedy chcą być razem, kiedy chodząc będą razem. Nie, nie ma nic, nie ma niczego. Nie ma niczego. Czego, co by mogło sprawić, żeby mogli się ze sobą spotykać? E, nie ma niczego, co by mogło e, zabroniły, czy zostreciać. Z tego, że jak e, dziewczyna. Taki kiedy czy chłopiec, oni nie szukają swego, ale ważne co jest dla nich ra razem wspólne ale oni chcą być razem, dla nich ważne jest to, żeby być razem jak rodzina, dla nich jest to, razem jak rodzina. odstawione jest swoje, moje i tak dalej, ale żeby było nasze, ale żeby było nasze. Dlatego Bóg wspomniał. до костюма в Ефезі, тому Господь згадав до Dlatego, в церкви в Ефезі, бо там була проблема, бо забули, забулися і занихали те, що було перед тим, на початку, і Господь їх нагадує, згадайте вспом... про це, і прийдіть до того моменту, щоб ми були разом. Do tej miłości, która nie szuka swego. Do tej lubozi, jaka nie szuka słowa, Ale z tego co jest wspólne. Ale też się spilnym. Wiecie, jest tu tak ważne słowo za, za, zawarte jak je na pokuta każdy z nas zna. E, Znajdę tutaj jest takie słowo ważliwe, e, to, to pokajania dla każdy z nas zna. Mnie raz pewnie pokutowaliśmy przed Bogiem bądź może przed drugą osobą.

Serce. Jeżeli jest coś, co stoi na drodze. nam na W moich osobistych relacjach z Bogiem. To moim zadaniem jest pokutować. To moje zadanie, to jest kajanie. Moim zadaniem jest wniknąć w swoje serce. Moje, mojej jest wniknąć w swoje serce. jestem winny. W ja jest Tak przyznać tą winę. To wino, wyznać tę winę. Wyznać jej, poprosić o wybaczenie. żeby i wróciło to, co jest napisane w liście do Efezie. Żeby wróciła tam, tam miłość do gorąca. Jeden do drugiego, brat do brata, brat do siostry, na odwrót. My każdy z nas tego oczekujemy, kiedy przychodzimy tu na to miejsce. My każdy z nas, co oczekuje, kiedy przychodzi na to miejsce i tego oczekują ludzie, którzy my się spotykamy. I tak tego oczekują ludzie, z którymi my ze- zrastajemy. żeśmy śpiewali, że kiedy Duch Boży napełnia mnie, to kole... modlę się jak Dawid. Kiedy, kole... znacie, kiedy my śpiewamy, jak Duch Госпоdni napełnia mnie, my modlimy się jak Dawid. My wspominamy miejsce i zdarzenie Dawida, kiedy zgrzeszył z Betszebą. E, my zgadajemy miejsce, kiedy Dawid zgr zgrzeszył z Wirsawią. Psalm 51. Psalm 51. Jest napisane jak się modlił Dawid. Jest napisano jak modlił się Dawid. Tam dużo jest napisane, ja może całego nie będę. Tam je napisano, może ja nie będę Ale sam pierwszy. E, trzeci wiersz jest napisane Zmiłuj się nade mną Boże według swojej wielkiej litości. Zgodnie z z z z z z swojego miłosierdzia miłosierdzia zapis występków. W w trzecim napisano mnie, mnie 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 Boże, wielkiej Twojej i i i wielkiego moje. pełni mojej nieprawości oczyść grzechu mojego. Jestem bowiem świadomy win swoich. Bo swoje ja grzech mój jest zawsze przed moimi oczami. A Amen. Główną rzeczą, którą zrobił Dawid, holnąją holnąją sprawą, jaką zrobił Dawid, to on zauwa zauważył w sobie grzech. Cie, więc zobaczył sobie grzech. To było złe, on przyznał to w samym sobie. Cie było pogano, on to przyznał samemu sobie i prosił Boga o wybaczenie. I prosił prosił Господа wybaczenia. I Bóg mu wybaczył ten grzech? I Господь mu przebaczył ten grzech. No konsekwencje on i tak poniosł za niego. Ale

Коли Христос, як ми перед тим згадували, навертайте і покутуйте, щоб бо Королівство Боже приблизилося до вас. Покайтеся і наверніться, бо Господнє Царство наближилося. Допомог би мог Бог кожному одному з нас. Нехай поможе Господь кожному з нас, щоб в кожному з нас була właśnie та горонца мьош, коли ж właśnie увірили в Бога. Щоб була в нас ця гороча, гаряча любов, яка була в нас, коли ми повірили в Бога. І щоб вона від нас не відходила. І щоб вона від нас не відходила. Ale żebyśmy w niej służyli jak sobie z nawzajem. Ale żebyśmy w niej służzyli odyn odnemu nawzajem. Tak i bliźnim Tak tjim, i bliżnim. Takie bliżnimi. Jakie nas, jaki nas otoczyć A jeśli jest jakiś problem? Jeśli jest jakaś problema. Jest jakiś mur warowny? Jeśli jest jakaś ściana? Tak, my wiemy co mamy robić. My znamy co my mamy robić. Pokutować w danym grzechu. Pokaiedys danemu grzehu. Wyznawać grzech. Wyznać grzech i prosić o wybaczenie. Nie proste prosić o pro wybaczenie. A tak rozbijamy wszelkie mury grzechu. I tak my rozbijemy wszystkie ściany i grzechy. I nie będzie żadnego problemu. I nie będzie nijakiej problemy. Abyśmy właśnie w miłości tej Bożej, щоб my w tej miłości Госпоdni nie szukali swego? Nie szukali swego. Mojego. Mego, ale tego co jest wspólne. Ale też co jest wspólne. Myśmy uczymy się o Jezusie Chrystusie, który nie szukał swego.

Поблагословити кожну родину. Аби ми в спільній милості. Щоб ми в спільній любові Ісуса Христа. Ісуса Христа. Поступали на кожен день. Так себе поводили на кожен день. Амінь. Амінь.